Hej, Obama, wracamy do Kenshi. Jesteśmy w naszej w sumie bazie, jak widać sporo rzeczy zostało dokończonych, dobudowanych. Niestety zabrakło jeszcze tego Iron Platesów, więc trzeba jeszcze te osiem dobiec i dozbierać. Więc nie ma co tutaj dalej się zastanawiać nad tym. Prawdopodobnie ruszymy do Stack, może w Stack będą mieli. Mam nadzieję, że uda się wtedy zdobyć, to już nasz jeden bard będzie mógł zająć się wytwarzaniem broni. A nasz kochany oczywiście Zim, zobaczmy jego statystyki, na tą chwilę ma, już ma Armor Smithing siedemdziesiąt trzy, to już jest nice. Prawda, letter dalej robimy, bo mamy znowu jego pełne zapasy, więc niech przerabia. Trochę gotówki też mamy, więc nie ma ogólnie tragedii. O, tutaj sobie podróżują nasi ludzie ze świętej nacji. No, a my musimy jeszcze dokupić trochę tych materiałów. Swift chyba w tej chwili też nic nie robi, zaraz sprawdzę. No jest Aimless, nic ciekawego nie robi, ale to nie szkodzi, bo my ruszamy i tak w podróż. Dotarliśmy wreszcie do naszego miasta wspaniałego Stack. Więc podejdziemy, zaraz zobaczymy za materiałami, czy dokupimy tych Iron Platesów. Trochę tego będziemy jednak potrzebować, żeby dobudować naszą budyn, w sumie naszą możliwość wytwarzania broni. O, proszę bardzo, dokupujemy materiału, oczywiście, że tak. Również i to. Fabrics potrzebujemy do większości rzeczy, to możemy sprzedać. Dokupiliśmy też lepsze bronie, delikatnie lepsze, one nie są super lepsze, a nasi towarzysze pozostali, przyjęli starą broń. I oczywiście cotton, bo cotton możemy już wytwarzać z niego fabricsy. Nie jest to jakoś dużo, ale jest tu jakiś początek, już zalążek do jakiejś produkcji, choć minimalnej. Zobaczmy w takim razie naszego tutaj pana. Co wy tutaj jeszcze macie? O, pięknie. Bierzemy, po prostu bierzemy to i to. A tu, tu, my piętnaście tysięcy trochę za dużo na naszą kieszeń. Możemy co najwyżej księgi dokupić, bo księgi się przydadzą. Było dla naszych badań, żeby miała co robić nasza towarzyszka. Ale tu gdzieś było i... O, już nie widzę, ale były informacje, że na drodze do tego miejsca zalęgły się na drogach zwierzęta dzikie. Wypadałoby to zbadać. O, już nawet pierwsze widzę, że jest jakieś. Trzeba by oczyścić te drogi i przy okazji przetestować naszą nową broń. Raczej wątpię, żeby przebijało się więcej niż czterdzieści obrażeń, jak poprzednia, ale spróbujemy, jak to wygląda. No dobra, zobaczmy. No, czterdzieści sześć biją, więc raczej dużej różnicy nie ma w tym od poprzedniego. Więc to faktycznie, no dobra, już nasz Khalid się położył, no zobaczymy, jak Helm sobie da radę. No nic sobie nie dał rady. Ale nie szkodzi, przynajmniej wiemy, że ta broń nie jest jakoś mocna, tak jak mówiłem, tak jak sądziłem, ale jakaś super mocna nie jest. Podleczmy się, póki jeszcze możemy. O, dobra. Podleczonen i Helm się musi jeszcze podleczyć. To samo. Dobra, no to co, no jak już pobiegł jeden, to niech drugi powalczy trochę, nie?
Korzystamy z tej okazji, że ten jeden legnął przed naszymi nogami. Ja wiem, że tam walczy nasz dzielny Khalid, ale on może poczekać sobie. A my możemy zebrać resztki i zobaczmy, czy coś jeszcze zostało. No nie, tu jest jeden pieseł, który sobie pęda, a zobaczmy nasz Khalid, jak tu dzielnie walczy. No, pod drzewem trochę, no właśnie, się położył pod drzewem, bardzo kulturalnie. Zobaczmy, jak nasz tutaj Helm, no Helm też się położył, się zmęczył. Więc dobra, no to chłopaki sobie trochę poleżą, zanim wstaną. Zwykle tak bywa, no ale wiemy, dlaczego to miejsce jest niebezpieczne. No, to są dzikie zwierzęta, goddammit. No to już kolejny próbuje nas zaatakować. A czym jak damy radę go położyć szybko? Okej, w dwójkę to już poszło sprawnie. No to co, leczonko? Panowie się podleczyć. Zabieramy oczywiście to. Nie, można dać do gotowanka. No i co? I dużo tutaj nie ma tego. Moglibyśmy zbadać jeszcze to drugie miejsce przy okazji. Zobaczyć, jak bardzo tutaj jest jeszcze przekichane. No jest sporo dosyć tych zwierzaków. Zanim tam ruszymy, zrobimy krótki odpoczynek. Ło, chyba nas do... usłyszały nas. No usłyszały nas po prostu. Najzwyczajniej w świecie usłyszały. Trzeba się trochę odsunąć. Wybudujemy szybko sobie nasze łóżeczka do spanciulkowania. Więc panowie, do budowania. Proszę, bo tam pieski widzę, że biegną. Więc szybkie spaciulkowanie, zanim one dobiegną, żeby choć trochę odzyskać. Dobra, już wystarczy. To jeszcze drugi. Niech trochę jeszcze poleży. Znaczy, o, już go gryzą. Dobra, to już wstajemy, bronimy się przed tymi kilkoma, które dobiegły. Okej, no dużo to nie pomogło. Ale wiemy przynajmniej, że powinniśmy przynajmniej jakoś to przetrwać. No, jeden się wyglebił, nie? No i drugi też, w sensie nasi ludzie. Ale tam widzę, że u, człowiek ze, ze świętej nacji dostał. Trzeba będzie go później pomóc go uratować. No nie ma grania martwego, jest leczonko, kolego, i jest szybkie zbieranie zwłok. O shit, no akurat musiał... Ech. Dobra, to niech go pod... Shit, ugryzł mnie w dupkę, nieładnie. Dobra, szybko go położyć. No nie, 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 nie biegniemy, nie biegniemy, tylko się tutaj ogarniamy ładnie. Cholera, kolejny bieg. Dobra. Trzeba go dojechać. Zaraz, zanim on nas dojedzie, to musimy my go dojechać. Pięknie, dojechanym. Podleczmy naszego towarzysza. W końcu podnieśmy go do łóżeczka. Pięknie. I zobaczmy tego pana od świętej nacji, naszego kochanego towarzysza. Niedory, Niedoli. Podleczmy go ile się da. Tak jest. Pick up. Możemy już go bezkarnie podnosić, bo jesteśmy z nimi w sojuszu i go podleczymy przy okazji. On się wydobrzeje, to sobie wstanie i pójdzie. Ale będzie na pewno w lepszym stanie niż by leżał na ziemi. No i dobra, poszedł sobie.
A my w tym czasie sobie odpoczniemy. No już nasz tutaj towarzysz w miarę się trzyma. Już Khalid będzie mógł ruszać na łowy. Natomiast Helm, no jeszcze trochę, zanim się wydobrzeje do końca, więc to jeszcze miejsce trochę będzie tutaj biegania. No ale jak widać, psy są jednak dosyć niebezpieczne. A póki co jeszcze nie mamy ulepszonych pancerzy, bo jeszcze tam próbujemy, żeby nasz towarzysz tam miał materiały i miał z czego wytwarzać, więc to jeszcze trochę mu zejdzie, no i żeby miał lepsze statystyki, więc z nim jeszcze długo będzie produkował to, co miał produkować, czyli w tym wypadku skórki, żeby się ładnie to wszystko nam sklejało. No ale na razie tak, mamy łóżeczka sprzątnięte, chowamy, no i co, ruszamy tam z powrotem. Dużo ich chyba już nie zostało. Okej, zostało ich dużo. Ale dobra, no próbujemy, musimy to jakoś, wiecie. Wow, dużo mają mniejszych kundelków. No dobra, trochę bardziej obrywamy niż zwykle. Dobra, obrywamy w hoj, bym to nawet powiedział, ale dobra, kruszy się to ciastko, kruszy się. Jeszcze została trójka do ukruszenia. Dobra, już Khalid leży, a Helm jeszcze nie wierzy. O, jedną rękę mamy sprawną tylko, niedobrze. Ale coś tam jeszcze tam napierdzielamy. Już przeciwnik nie jest skory zbytnio do walki. Więc powinniśmy zaraz móc go położyć. Jednego i... Kuźwa, jak na złość wstają, nie? Ale dobrze, jeszcze, jeszcze troszkę... O, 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 Khalid, Khalid, wstawaj. Wstawaj, Khalidosław. Bo tu jeszcze zaraz nam drugi położy się. Weź się trochę ogarnij, panie. Dobra. Ładnie, widzę, że tam Helm tam zdrowo napierdziela. Z jedną ręką, bo z jedną ręką. Ale dało się. Dało się, ładnie. Jestem w szoku. W końcu to udało się dobić. Dobra, Helm jest w fatalnym stanie. Weź mu Split Injuries zarzuć. Ty, panie, też byś mógł. Dobra, na razie trzeba to wszystko zebrać ładnie. Korzystamy z tej sytuacji, że no jest tutaj już rozwalone wszystko ładnie. Więc zajmijmy się tą budową jego spaciulkowania. Więc odeśpimy trochę. U, au. Ale sobie poszedł, więc nie ma tragedii. Zbierzmy w takim razie te skórki, bo to jednak jest troszkę gotówki i trochę materiałów. Prawda, zaczniemy te skóry pewnie już sprzedawać, bo nie będziemy potrzebowali aż tak dużo tego. Więc zbieramy wszystko, co tutaj zostało. Wszystkie zęby wyrywamy, jakie zostały. Cztery na krzyż, więc to są chyba te największe zęby. Tak zwane szablozęby. Nie wiem, czy te psy mają szablozęby, ale przynajmniej ja sobie tak tu tłumaczę. Okej, zobaczmy. Jeszcze ten ma recovery koma już nie, bo już jest martwy, hehe. A my możemy w takim razie położyć się z powrotem do spania. Zobaczmy, chyba wszystkie... No dobra, ten jeszcze, ten jeszcze wygląda na takiego do dobicia, więc dobijamy.
I pięknie. Wszystko chyba dobite ładnie. Nie widzę, żeby coś tutaj dychało. U, ten ma jeszcze recovery coma. Dobra, to jak masz recovery coma, to zaraz będziesz mnie miał. Idealnie. Teraz możemy sobie dalej spać. No, pięknie. Khalid zaraz będzie też zdrowy. I jeszcze... O, to jeszcze jeden chodzi sobie. No ale dobra, to już mamy prawie oczyszczone. No dead, no więc tu już bardziej nie da się. Tutaj jeszcze trzeba będzie oczyścić, więc sprawdzimy. Ale nasz Khalid już jest zdrowy, bardzo dobrze, więc może od razu pozbierać swoje rzeczy, chować i przy okazji pozbyć się tego kundla. Więc zapierdzielaj, a Khalid jeszcze chwilę poleży. Znaczy Helm jeszcze chwilę poleży. No, obserwujemy Khalida w jego super walce z przeciwnikiem. No, nieźle, nieźle. Czemu Bart wstał? A, wyspał się widocznie. Mu się nie chce spać. Dobra, to niech sobie postoi. Ten już powinien też zaraz paść. Okej, udało się. To, to jeszcze się troszkę podleczymy. Zabieram oczywiście te rzeczy. Jak dobiegły pieski, no to dobiegły. Nic na to nie poradzimy. Zrobimy szybką podmiankę. Więc tak, ty już jesteś całkiem zdrowy, nasz towarzyszu. Tu jeszcze trochę Khalid odpocznie. Mimo wszystko wypadałoby. Pięknie już odpoczął. Możemy robić dismantla. Więc Khalid, e, nie, weźmiesz w sumie helm. Niech weźmie te rzeczy. Tu coś jeszcze zostało? Nie. Wrócimy jeszcze do tego poprzedniego miejsca, które, które nas trochę bardziej pokarało, czyli bliżej tej drogi głównej. Zobaczymy, czy tam ktoś jeszcze został. Jeszcze chyba ktoś jest. Nie, tam widzę w oddali już tylko przeciwników. Jakieś pieski. No, bierzemy go na warsztat, żeby go ubić pięknie. No, załatwione. Więc zbieramy z niego to. I możemy zobaczyć teraz mapę. No jeszcze niby jest Roaming Population jeden. Wow, tu jest Roaming Population. Nie wiem, czy to jest od tego, ale jedziemy z bydlakami. Nie ma to tamto. Jednego już położy. O, następny biegnie. No i dobrze. W ten sposób też możemy pojedynczo wyciąć ładnie. Trochę jeszcze się zreperować. I opatrzyć niż zreperować. Ale dobra, trochę połatani. A te psy gdzieś pobiegły dalej, nie? Już tu, o, widzę, są tutaj. Dobra, biegniemy za nimi. Bo jednak wiecie, dalej to są tereny Świętej Nacji, a ta droga, karawaniarze nie będą mieli jak przejeżdżać, jak nie będzie oczyszczona z dzikich bestii, takich jak wilki. Wypadałoby to uprzątnąć w miarę. Przy okazji się obłowić, nie? No jeszcze tu zostało kilka. No, biegną dalej skubane. Może jak wybijemy do cna, to już nie będą tak przeszkadzać. Więc dobijamy je szybko. No trójkę chyba damy radę bez większych ran. Ale już widzę, że noga mocno oberwała na naszym towarzyszu, więc już medic, Khalid też medic i leczyć się panowie. Więc już jest lepiej. Możecie teraz znowu zebrać to wszystko.
No i ładnie. I chyba... U, tu jeszcze jakieś miejsce jest. No to już jest zniszczone całkiem, ale cóż to tam jest? Coś, cóż tam się ciekawego skryło? Mm, zobaczmy. Nie będziemy aż tak blisko podchodzić, a podejdziemy w ten sposób. O, proszę bardzo. Pustynni bandyci. Nie powinni być na ziemiach Świętej Nacji. Więc trzeba pomóc i ich unieszkodliwić. Więc zrobimy szybkie spaciulkowanie. Jak zwykle. O, szybkie spaciulkowanie. Więc panowie, do spaciulkowania. Gotowi? Dobra, niech odpoczną chłopaki. Trochę są ranni po tych psach. Kuźwa, przybiegł jeszcze jakiś kundel. Dobra, panowie. Dlatego kundla ubić. Mam nadzieję, że go szybko położycie. No, nawet szybko go położyli. Bardzo caculki. Dobra, kłaście z powrotem. No trochę jeszcze zostało, żeby się doleczyli. Niedużo, co prawda. Helm jeszcze z tą nogą troszkę. No tutaj już też będzie zaraz setka piękna. Więc zrobione. Już możemy faktycznie zabrać, zebrać to. Tutaj schować. I tutaj samo już możemy to zrobić. To samo. O. To możemy zrobić trade'a, bo wystarczy, że jeden z naszych towarzyszy będzie miał odpowiednie ilości tych przedmiotów. Żywności nie mamy, co prawda. Więc trzeba będzie niedługo ruszyć do naszej bazy. No w sumie mieliśmy tak zrobić, ale panowie, razem w dwójkę idziemy teraz napierdzielać się z bandytami pustynnymi, tak? Trzeba będzie później też zrobić im mały najaździk. Na razie zobaczymy. O, już coś do nas biegną, więc zaraz zajmiemy się. O, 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 ja tu widzę, że Helm ma źle broń dołożoną. On tą broń miał mieć tu. O, nie chciało mu się znowu złożyć? Albo to Khalid może taki cwaniura. Nie. Dobra, to jakiś Bóg jeszcze został. No ale dobra, powinniśmy dać im radę. Nie są to zbyt jacyś ciężcy przeciwnicy. Znaczy Khalid tutaj sobie daje radę. No dobrze, że chociaż nie biją nas mocno z tych swoich kusz, no ale będziemy pełni bełtów, to jest pewne. Ale dobra, na razie jakoś idzie to. Nie wszyscy atakują, to już jest duży plus. Dzięki temu trochę dłużej powalczymy z nimi. Zobaczmy Khalid jak sobie daje radę. No Khalid też sobie daje radę, ale jak już spojrzycie, to Khalid już ma w sobie więcej strzał niż powinien. Więc napierdzielamy dalej. Zobaczmy naszego Helma. No Helm też sobie daje radę nawet. Trochę już tych przeciwników leży. No i zobaczmy. Khalid jeszcze nieźle ciśnie, więc ładnie. Trochę obrywa. Zaczął obrywać trochę mocniej nawet. Więc przykro troszkę. Ale zobaczmy, Helm jak sobie daje radę. Pięknie, już dwójkę sobie napierdzielacie, dobrze. Szybkie leczonko. No tu jest jeden przeciwnik, więc zaraz go dojedziecie bez masełka. Podleczyć się. Dobra. Korzystamy z tych łóżek. O, tutaj widzę, że przeciwnik jest do ubicia, więc go ubijemy od razu.
Korzystamy z tej sytuacji, że nasz towarzysz sobie odpocznie w tym czasie, a drugi zaraz my też się położymy i odpoczniemy w ich łóżeczkach. No wiecie, to łóżko nie jest jakoś specjalnie niewygodne, też ma dwadzieścia cztery prędkości leczenia, więc jak najbardziej możemy tu po cichaczu, tak żeby ci nie wiedzieli, że jest coś nie tak, bo jest jeszcze pustynna burza, więc tym bardziej możemy dzięki temu się tak zregenerować. O, widzę, że tu już możemy wstawać, więc wstajemy. Szybka walka z przeciwnikiem, który przed chwilą leżał. Szybko podobijamy ich. O, jeszcze jakiś czołgista się trafił. U, chyba mu rękę urwało. No tak. Jeszcze tu drugi czołgista był. No proszę bardzo. Szybko się z nimi rozprawili. Medic, dobra. Wypadałoby ruszyć w takim razie na pozostałych tu nic po niej, którzy zostali. A nie dużo, nie dużo ich zostało, jak widać. Zostało czterech po takiej walce, to naprawdę nieźle. No i co? Ciśniemy następnych. No i trzech zaraz tutaj dobijemy. Przejrzymy. Jeden z widzów poradził, żeby jednak brać bronię, że najbardziej zyskowne względem zajętego obszaru w, w tych w plecakach będzie zbieranie broni, więc robimy tak. A co? Rady się wykorzystuje, więc zbieramy. O, tu jeszcze nawet miał gotóweczkę. Więc zbierzemy wszystkie miecze, jakie mieli. Nie wiem, czy kusze też będą jakieś wartościowe, ale niech będzie, zabierzemy. Kusze coś wartościowe? No nie, te, te kusze są z moda, nie są wartościowe. Ale zbieramy to w takim razie wszystko, co tam mieli. Nie jest tego jakoś przerażająca ilość, więc może nam się to zmieści pięknie w plecaczku. Bardziej, że dużo tu ich też nie było. A tu już jakaś lepsza kusza. U, to już można śmiało zabrać, za tyle sprzedać. No, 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 wracamy tutaj, zbieramy. Dobra. Tu jeszcze jeden. Idealnie. Któryś jeszcze został z bronią? Tu jeszcze ktoś został. No i chyba wszyscy. Nie, jeszcze tutaj ktoś był. O, proszę, kolejny. U, tu miał już nawet trochę więcej. I tu jeszcze jeden nicpoń. Oj, nie w tą stronę, panie, ale to możesz dać w takim razie, tak? To możesz tam oddać. Dobra, wzięliśmy wszystkie bronie. Helm, czy ty jesteś mocno przeciążony? Nie, masz jeszcze Weightless, więc jak najbardziej będziesz mógł biegać bez problemu. E, dobra, miejsce zostało oczyszczone. Hmm, ruszymy po drodze do tego Holy Mines, zwiedzimy sobie przy okazji. O, cicho, cicho, tutaj się ktoś pojawił. Pojawił się chętny dostania klapsów na dziąsło, więc dostał dwa klapsy na dziąsło i się położył. Bueno, a my zabierzemy tą broń. Bo rozbrojony bandyta to już nie jest bandyta, to już jest tylko człowiek. Albo aż. Ja właśnie sprowadziłem bandytów do równi z człowiekiem. A, nieważne, dobra, ruszajmy po prostu dalej w świat. Ruszymy do tego świętej nacji, pięknej kopalni, a później już tylko do Batif.
No, dotarliśmy już z powrotem do naszego pięknego domeczku. Będziemy mogli w takim razie pójść na górę i w końcu dokończyć tą budowę. Więc dokończamy budowę. Wreszcie będzie można już zacząć rozglądać się i wytwarzać lepsze bronie. O ile tak to można nazwać, lepszymi brońmi. Na razie to trzeba po prostu wybudować do końca. Na razie niech się buduje pięknie. Pięknie udało się. I teraz tak, możemy wykonywać Paladin Crossy, no i to będziemy głównie wykonywać dla naszego tutaj towarzysza jednego. Więc bierzemy repeat, bierzemy, wkładamy tutaj cały zestaw, jaki mamy, czyli wszystkie Iron Plates, jakie możemy tu włożyć tylko. Pozostałe Iron Plates oczywiście wkładamy tutaj, żeby tutaj było też skitrane. No i co? I pozostałe rzeczy trzeba będzie pochować w odpowiednich miejsc. No tutaj już więcej nie skitramy. Animal Sheetsy też nie. Co tu jeszcze? Książki. Mieliśmy dużo książek do włożenia, więc chowamy książki. Tu oczywiście chowamy kotonsy i nasz tutaj bard niech się tym zajmie. Tym bardziej, że o, i Fabrics też możesz przynosić, więc niech on tam lata tu przy okazji. Bard no zaraz pójdzie robić swoje rzeczy, ale na tą chwilę mam jeszcze sporo do sprzedania rzeczy, więc tak, jeszcze pójdziemy do Swift. Swift, kochana, masz tutaj mięsa, będziesz teraz to obrabiać. My jeszcze sobie schowamy resztę tego. No i co? Nasz tutaj Zim. Yy, zapomniałem, że przecież jeszcze możesz wytwarzać jeszcze inne łakocie i witaminy. Dobra, tu jeszcze mamy trochę miejsca, więc to też pójdzie zaraz na sprzedaż. Więc on sobie tutaj niech spokojnie czeka. A Helm niech pójdzie sprzedać właśnie te wszystkie bronie, które zebraliśmy. Nie było tego jakoś tam. Wątpię, żeby to był jakiś kosmiczny zysk z tego. Mamy teraz dwadzieścia sześć tysięcy, tak? Sprzedajmy to po prostu. Zobaczymy zaraz, jak bardzo żeśmy się obłowili. No to też i to. No, trzydzieści tysięcy, nie ma źle. Jeszcze sprzedamy sobie to. O, już nie ma pieniążków. Więc trzeba będzie skoczyć do następnego, do następnej karczemki. Z biegiem następnej karczemki. Dzień dobry. Więc panie kochany, ja tu mam na sprzedaż towary. Idziemy tu na sprzedaż. Skóry też się wyzbędziemy. No, trzydzieści osiem tysięcy, ok. Nie ma tragedii. Można by jeszcze sprzedać te osiem sztuk, ale wiecie co? Nie. W tej chwili możemy to zanieść do swojej bazy w sumie, której skóry jeszcze mamy. No już nie jest tak dużo tej skóry, ale włożymy ją tutaj pięknie, niech sobie siedzi. No i co, Bart, zaczynasz swoją pracę jako miecznik i wytwórca broni wszelakiej. W tym wypadku będziesz robił Paladin Crossy. Raczej długo będziesz je robił, męczący będziesz przy tym.
Tym bardziej, że uh, material cost jest jedenaście, a ty masz Weaponsmith jeden, więc to będzie masakra, żebyś ty to wytworzył. Ale prawdopodobnie, jak się uda ogarnąć parę rzeczy, myślę, że tu niedaleko domu, na zewnątrz miasta, gdzieś w oddali niestety, zrobimy może jakiś mankament, mini bazę do produkcji lub wytwarzania takich dóbr i łakoci. Ale to wiadomo, nie wszystko naraz. Tutaj nam się żywność pięknie wytwarza. Oczywiście trochę żywności trzeba ze sobą zabrać, więc zabierzemy sobie dwa. E, tutaj możemy poczekać. Helm, pokaż mi te swoje towary. Te skórki nie schowałeś do końca, ja nie wiem, jak, jaki z ciebie... O, to wziąłeś te skórki, no nie wziąłeś, to tylko, no i pięknie. Ale no dobra, mamy to już ogarnięte, więc on tutaj też już jest zajęty robotą, że tak to ujmę. Zim, powiedz mi, jak to wygląda sytuacja z tymi skórami. No długo jeszcze będzie się wytwarzać, no i jeszcze sporo tych skór ma. A jeśli chodzi o twoje umiejętności, Armorsmithing już masz siedemdziesiąt pięć, nice. Myślę, że przy osiemdziesięciu zaczyna się robić specialist albo przy dziewięćdziesięciu. Więc no jeszcze długo będzie chłopak ćwiczył to. Ale że mamy więcej tych książek, moglibyśmy jeszcze zobaczyć, co tu jeszcze wytworzyć. Możemy Automatic Loom Hemp, będzie bardziej opłacalne, ale nielegalne, bo hemp jest nielegalny w tej nacji, więc tu może być ciężko. Możemy zrobić Thievery Training w sumie ulepszone. Turret Training nam się też przyda, będziemy później chcieli bazę. Lockpick Training też nam się przyda. Simple Training Dummies też nam się przyda. I właśnie nie mamy więcej książek. No, więc tyle z tych rzeczy. I u, Zim, znaczy nie Zim, tylko Swift. Czy ty masz właśnie, ty nic nie widzisz. Masz słaby wzrok przy takim świetle. Musimy wybudować w takim razie jej światełko. E, zrobimy, e, zobaczmy, light, po, jestem ślepym trolem, uderzyłem się dziś w głowę. Dobra, mam, znalazł to. Iron Plate potrzebny jeden, dobra. E, helm. Jeden, pla-, jeden plate, por favor. I wybuduj jej to, żeby nie pracowała po ciemku, żeby trochę mieć lepsze te statystyki. Idealnie, teraz będzie mogła sobie to robić. E, my oczywiście wyjdziemy z domku, bo nie ma potrzeby, a w ogóle to zrobić trzeba na private, nie public. Oni sobie myślą. I on e, tak to wybudował, że tego nie wybudował. Dobra, wiesz co, kochana, dokończ za niego tą budowę, się chłopak tak śpieszył, że zapomniał ci to postawić do końca. No ale już jest lepiej, dobrze. Teraz już jest faktycznie lepiej. E, no, sporo ma jeszcze tej żywności i chyba miejsca nie ma już na nią. Uuu, to trzeba też zrobić porządek z tym. Więc trzeba będzie mięsko zabrać stąd, e, żeby je oczywiście, no, sprzedać. Jeszcze troszkę ułożymy i tą skórę, którą tam przykładaliśmy, też weźmiemy, bo no, nie mamy co z tym zbytnio zrobić teraz. Teraz pójdziemy to po prostu sprzedać.
A że teraz wszystko pozamykane, zostały nam tylko karczmy. U, tutaj jeszcze jakieś walki są z raptorsami, no ale dobra, niech oni sobie tam męczą się z nimi. Nam nic do tego. No, wejdziemy tu jeszcze raz do tego karczmy, spróbujemy później podejść do tej jeszcze trzeciej. Sprzedamy ile się da. No to już trochę poszło. I teraz, teraz tak. Jeszcze ten bar. Więc lecimy do niego jak najszybciej. Więc tak, dzień dobry. U, to nawet najemnicy, ale najemników na razie nie potrzebujemy, więc panie kochany, sprzedam ci to i dam ci jeszcze to i dam ci jeszcze to. No i pięknie. Pozbyliśmy się nadmiaru, nadwyżki towaru. No i czterdzieści dziewięć tysięcy. Nice'u. Więc już coś tam będziemy nadziać. Kim ty jesteś, że tu wchodzisz mi do chaty? Shinobi Tips. Normalnie mam pomysł, który może być głupi, ale może zadziałać. Więc tak. Bierzemy teraz tak, storage. Zobaczmy shop counter. E, tylko, że trzeba by to postawić tak, żebyśmy mieli jak później się jeszcze przemieszczać. Więc myślę, że w tym miejscu będzie chyba bueno. Helm, zapierdzielaj. Wiem, co tam zrobię. Będę po prostu sprzedawał żywność. Nadwyżki żywności będziemy tutaj wkładać i sprzedawać. A powinno być o tyle miejsca, że będziemy w stanie wychodzić i wchodzić. A że ludzie do nas przychodzą, to zmienimy znowu na public. On tutaj dołoży zaraz te materiały. Więc zaraz powinno być tu caculki. No mało mamy. Uuu, nie mamy już fabriksów. God damn it. Bart, czy ty wszystko zużyłeś na to, żeby wytworzyć nic? Wiecie, że on nic jeszcze nie wybudował. Ech, chyba zrobił Paladin Crossa takiego słabego mega. Więc y, gratuluję, masz broń. Gdzie ty... Może coś zjeść, no dobra. No ale dobra, no to już więcej nie będzie wytwarzał, bo po prostu jest y, słaby w tym i on będzie bardzo długo jeszcze męczył się, żeby nauczyć się. No będzie mu to szło, no ale bez materiałów to my nic nie wskóramy, więc na razie podćwiczył, porobił, świetnie, tylko nie mamy teraz materiałów, niech idzie spać. Trzeba będzie bardzo dużo rzeczy narobić. Myślę, że faktycznie zrobimy tutaj gdzieś farmę kotonu czy czegoś, żeby wytwarzać sobie fabriksy. Dobra, niech zdychają. I może zrobimy też przerabianie e, iron orów, żeby wytwarzać. No ale tak jak mówię, to trzeba gdzieś blisko w miarę miasta zrobić, bo nie będziemy w stanie się bronić, jak przyjdzie jakiś przeciwnik nas atakować, więc będzie to ciężko. Znaczy nie będziemy się wtedy bronić. To jest trochę oszustwo, ale na tak, takie maciupkie, więc jak, jak zwykle na granicy cheaterstwa. No, ale dobra, jeszcze mamy to postawione. To w takim razie to mięso trzeba byłoby włożyć na sprzedaż, tak? No, dużo zysku z tego nie będzie, więc ja tam się tam nie przejmuję. Ale dzięki temu troszkę odciążymy nasze helm. Czy ty, co ja biorę, to ty kuźwa to wkładasz z powrotem? Ja pierdzielę. Dobra. Już teraz nie powinien mi takiej trzody zrobić. Teraz mu to wszystko tu pięknie wrzucimy, żeby to się sprzedawało. I pięknie, bueno.
To jeszcze możesz ułożyć. Masz ży-, żywność. Nie, nie ma żywności, to trzeba zabrać żywność. Dobra, już jest żywność. Idealnie. Więc możemy go tutaj spokojnie włożyć. Dobra, Bart, jak, he, znaczy Kali, ty masz jakieś żarełko, bardzo dobrze. Ty masz to żarełko Swift. Jak to wygląda z całej, całą tą sytuacją? Nie najlepiej i nie najgorzej. Więc też to powkładamy z powrotem. O, wyłożone. No dobra, panie kochany. Tutaj mamy pięć fabriksów, tu mamy zero fabriksów. Mamy zapas tego i tego. Zim, jak ty wyglądasz, jeśli chodzi o zapas skór? pięćdziesiąt, czterdzieści dwa, jeny, tu teraz to się też skończy. No, wiecie co, niech on przyrobi trochę tych badyli stalowych, to będą chainmailsy, a dzięki temu będzie można wepchnąć jeszcze trochę tych badyli. Jak on to skończy przetwarzać, to będzie mógł wrócić sobie z powrotem do wytwarzania właśnie yy, tych skór. Dlaczego? Bo to też buduje nam skilla w armor smithing, takie wytwarzanie. Widzicie? pięćdziesiąt siedem jest teraz pięćdziesiąt osiem procent, więc jak on to skończy, to wróci z powrotem do tego, bo to zaraz się znowu zapełni. Prawda, skór już dużo nie zostało, więc myślę, że Helm może zabrać tych skór, chociaż wątpię, żeby ktoś u nas kupował skóry, ale możemy spróbować wrzucić, no co nam zależy. Jak ktoś kupi, to kupi, jak nie, to nie kupi po prostu i tyle. A jeśli nie kupi, to zostaje nam to u nas dalej cały czas, więc będzie przynajmniej możliwość później. O, widzicie, już przyszedł, kupił mięso jedno, chociaż tyle. Skór nie chciał kupić, więc trudno, ale przynajmniej teraz wiemy, że się tego będzie można wyzbyć. No i proszę, już chainmailsy jakieś są stworzone. Jeden kosztuje dwa tysiące pięćset dwadzieścia siedem, więc to też jest dobry motyw, żeby pójść to później sprzedać, chociaż jeśli nie wytwarzamy żadnych zbroi. No i nasz tutaj towarzysz wrócił do krojenia dalej. Jak tu widać, jeszcze mamy sporo miejsca. No, ten nie, nie, tego nie stać, tego nie stać, bo próbowali kupić to, ale na to ich nie stać. No, trudno, no jak nie stać, to nie stać, ale wiemy, że przynajmniej będzie możliwość, żeby ktoś przychodził i to kupywał. Choćby miało być to najtańsza żywność i najtańsze medykamenty, ale zawsze to coś. A na dzisiaj to będzie wszystko i trzymajcie się, do zobaczyska.